Szczęść Boże.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was po wakacjach.
No słucham, słucham.
No to e, witamy z, w trzech pokoleniach.
<laughs>
W trzech pokoleniach, czyli Marta Kościelecka, Hania Hurlak i Patrycja Hurlak. Przy czym one się będą wymądrzać, a ja dzisiaj nie będę miała nic do powiedzenia, ponieważ tak, dzisiaj będziemy dla tych, którzy niebawem zaczną studia, może pierwszy rok właśnie, będziemy rozmawiać o mieszkaniu w akademiku.
Powiedziała, że zaczyna, to ja się dlatego nie odzywałam.
I one się będą wypowiadać, a ja będę słuchać, bo ja nie mam pojęcia, bo ja w akademiku nie mieszkałam.
O, ty strasznie dużo straciłaś. A ja chciałam, żeby mieszkała w akademiku, ona nigdy w życiu mnie nie słuchała. A ja po prostu, to było tak dawno, nie wiem, czy się akademiki zmieniły, czy nie. Pamiętam, że były takie i takie i spałam na baleta i spałam w swoim <laughs> akademiku i różne rzeczy były. Marta, powiedz, czy teraz na przykład śpi się na baleta?
Nie może, ona nie może tego powiedzieć. Przecież ona jest jeszcze, no...
A, tralalala, przepraszam, przepraszam.
E,
Nie było pytania. Pim, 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 pim.
a ty możesz opowiedzieć, że ten, <laughs> że jak było u was, bo to my wiemy z Kogla Mogla, na przykład, że w Koglu Moglu spali na waleta albo akademikach.
<laughs> A, la, la. Tak, u mnie też, znaczy się u nas <laughs> też jest wolna baleta. Ja chodziłam do mojej koleżanki, do takiego jednego <laughs> akademika na Gaju i też spałam na baleta. Ale to były kapitalne czasy. Nauczyły mnie wiele w życiu, yy, takich fajnych rzeczy i, i może przyjaźni i takiej mm, razem bycia. Tak, no nie miałam wcześniej jakoś tak możliwości poznania wielu ludzi, a życie w akademiku zmieniło się, zmieniło mnie bardzo. Ale za to ja pamiętam, że mój pokój w akademiku to wyglądał, był takie półko tapczany, że rozkładało się do spania, był tapczan, był taka pojemnik, na górze były szafeczki i tam trzymałyśmy swoje rzeczy. I na przykład w takim pokoju były cztery półkotapczany, to były takie ściany. I tak pleckami do siebie ustawione. I akurat pamiętam, wspominam to miło, bo moje koleżanki były bardzo fajne i tylko ja zawsze się wyróżniałam, bo tak, w dzień byłyśmy na wykładach, później wszyscy uczyli się w nocy, wypijaliśmy kawę, wypijałyśmy kawę mocną, żeby się uczyć w nocy, one się uczyły, ja szłam spać, bo mnie <laughs> kawa usypiała. No, jak na przykład nie było telefonów komórkowych, to w takim akademiku na końcu korytarza był jeden telefon i on dzwonił i wszyscy biegli do tego telefonu. To się okazało, że jakaś Maryśka z pokoju numer trzy trzeba ją i trzeba było ją <laughs> zawołać do tego telefonu. Słuchajcie, naprawdę miło się wspomina. Marta, u Ciebie też tak jest?
E, No jest miło. E, Ja mam to szczęście, że akurat w pokoju mieszkam sama, więc
O.
Mm.
jestem luksusowym, jakby w luksusowej sytuacji. E, Ale jeżeli chodzi o sam akademik, to ja jestem bardzo wdzięczna za to, że wylądowałam właśnie na studiach w akademiku, ze względu na to, że wyjechałam na studia do zupełnie obcego miasta w trakcie pandemii.
Mhm.
i w dobie nauczania online, więc akademik był pierwszym miejscem, gdzie ja miałam w ogóle perspektywę na to, żeby kogoś poznać.
No tak.
A w akademiku, niezależnie kto tam mieszka i kto tam jest, bo jest mnóstwo różnych ludzi, tak jak wszędzie, no to jakoś trzeba się ze sobą dogadać, no bo mieszkamy razem.
Społeczność, tak.
I właśnie tak myślę, że akademik to też taką um, zapewnia takie poczucie wspólnoty jakiejś, nie? Bo jednak żyjemy ze sobą, nie, nie jesteśmy w stanie się wiecznie unikać i mijać. Też daje takie poczucie, że zawsze ktoś jest obok, że jest bezpiecznie, że mogę się do kogoś zwrócić o pomoc, pożyczyć przysłowiowy cukier.
Mhm.
Mm, tak.
To jak byłam u ciebie, to widziałam.
Um, tak, tak.
Po masło, po coś tam innego.
<laughs> Tak, wszyscy wchodzą do, jak do siebie po prostu i o, że masło by chciał pożyczyć, czy coś tam. No to jest takie naturalne, bo zaraz potem ja idę i żebrzę o to, żeby ktoś mi wydrukował jakieś tam rzeczy na zajęcia. I rzeczywiście takie poczucie bycia ze sobą jest. Ja w ogóle jak przyjechałam do akademika, to no sama idę przez ten korytarz, jeszcze pusto, bo przyjechałam jakoś tak we wrześniu właśnie, wcześniej, zanim się rok akademicki zaczął, a to takie czasy, że no i tak nie za wiele osób tam mieszkało.
Mhm. Mhm.
No i wchodzę i mówię, jakiś taki dziwny zapach, nie? No i idę, idę przez ten korytarz, mówię, ja to nie wiem, co tak pachnie, no ale taki intensywny, nie? No, no i idę, idę, a tu lato jeszcze było ciepło, a że to trzecie piętro, więc zimą zimno, latem gorąco, no to wielka integracja na piętrze zawsze się odbywa, bo wszyscy wietrzą. No i idę, i co to za zapach? Może kogoś poznam, spytam. No i wchodzę i patrzę, a tam taki wielki gar, cztery osoby nad tym garem i obierają grzyby. No bo to sezon grzybowy.
No, no tak.
No tak.
E, no i się okazało, że tak, że to była, tutaj była ekipa grzybowa, z drugiej strony e, jakieś takie dźwięki też piękne, bo to melodie na pianinie grane, kolega muzyk. No i tak się poznaje ludzi wszechstronnie uzdolnionych.
A to fajnie.
Każdy ma jakieś swoje tam pasje, każdy ma jakieś swoje przyzwyczajenia i gdzieś mimo wszystko potrafimy się w tym spotkać. Myślę, że akademik uczy takiej otwartości i wyrozumiałości, bo no nie ma wyjścia, nie?
Mhm.
Trzeba jednak się otworzyć na to społeczeństwo, z którym się spotykamy.
A to ty masz integracyjny akademik, to jeszcze lepiej, bo u mnie były sam, same baby były u nas.
Tak. Całkiem się lubimy chyba.
A to ten, ko, jak to się mówi, ko,
<laughs>
Koedukacyjny, tak,
koedukacyjny,
Koedukacyjne.
tak.
koedukacyjny.
No.
I się integrują, tak?
No co tam?
Zdecydowanie się czasem integrujemy, ale bardzo pozytywnie tak um, rzeczywiście, przynajmniej u mnie na piętrze i w tym środowisku.
Czyli po dwóch latach w akademiku nadal ci się podoba.
No wiadomo, że wszystko ma swoje plusy i minusy, już tak nie idealizujmy, nie idealizujmy tego miejsca, nie? No bo wiadomo, że to e, nie są jakieś e, nie wiadomo jakie.
Ale jak skończysz studia, to będzie ci przykro i
Pewnie.
Wyjeżdżać.
tak, będziesz tęskniła.
Mhm. O, a ty już będziesz płakać, już wspominasz?
Nie, no gdzie będę płakać?
Mi jest przykro, jak myślę o tym. Ostatnio moja koleżanka wyprowadziła się z akademika, to był lament, płacz i po prostu, no to jest trudne, bo jednak rodzi się takie e, przyjaźnie, znajomości.
Tak, ale też są ludzie, którym nie odpowiada akademik, tak? Ta społeczność to dużo ludzi i w ogóle ja znam osobiście takich, którym zupełnie to nie odpowiada.
Pewnie.
A powiedz mi, bo ja na przykład w pokoju było nas cztery i nie miałyśmy nawet umywalki. Były takie, mm, nie pralnie, <laughs> tylko łaźnie. <laughs> Łaźnie. Na piętrze była łaźnia. Składała się chyba z ośmiu pryszniców. Każdy był taki za taką kotarą, taką ceratową.
Mhm.
I tam też było fajnie, bo jak spotkałyśmy się ileś osób, czasami się czekało w kolejce.
Pod jednym prysznicem?
Nie pod jednym prysznicem, <laughs> ale tam nie było, tam nie było drzwi.
W ramach oszczędności.
To śpiewałyśmy i w ogóle i było bardzo wesoło nawet pod prysznicem, tak.
Tak.
I wcale mi to nie przeszkadzało. Te, tam ta zasłonka po tyłku, tam psi, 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 woda się lała. <laughs> Po prostu było bardzo fajnie. Czy ty masz taką łazienkę?
Tak, my mamy w ogóle e, identyczną łazienkę.
Taką masz? <laughs>
E, myślę, że mogłaby być to, to sama, ta sama łazienka po prostu <laughs> w tym samym stanie.
Aha.
E, ale mamy trzy prysznice na całe piętro, więc szaleństwa nie ma, jeżeli chodzi o wybór. E, chociaż każdy z nas ma oczywiście swój ulubiony prysznic, nie?
Mhm.
Już po tylu latach, e,
No tak.
Mhm.
po takim czasie. Em, ale bardzo podobnie to wygląda. I często chodzę z koleżankami synchronicznie się również myć. I gadamy, podajemy sobie nad prysznicami tam kosmetyki, a wiesz co, tutaj mam taki peeling nowy, to sobie wypróbuj, nie?
Tak.
I jest wesoło, i jest przyjemnie i gdzieś tam, mimo że te warunki nie są nie wiadomo jakie, to każdy w ogóle już nie zwraca na to uwagi. Myślę, że łatwo przywyknąć do czegoś takiego.
No to też atmosfera robi swoje pewnie.
Tak.
A mogę się domyślać tylko, prawda?
Tak.
Więc...
Żałuję.
Hmm.
No trudno, no mogę trochę żałować, mogę trochę żałować, że ale wiesz, że ja to jestem właśnie z tych, co lubią tak mm, po swojemu cisza, spokój.
<laughs> Ale wiesz co? Na przykład e, ten nasz akademik mieścił się w takim dosyć ruchliwym miejscu, ale na przykład potrafiłyśmy e, coś sobie ugotować, czy upiec, czy, czy tak jak z domu ktoś przyniósł coś, to, to dzieliłyśmy się.
Mhm.
Spotykałyśmy się na podwórku szpitalnym, bo takie było podwórko przy naszym akademiku.
I tam każdy przynosił to, co miał. I stawiało się na wspólnym stole. I oczywiście nieważne było kogo co. Jedna poszła, zrobiła herbatkę, druga kawę, trzeci poszedł kurczaka z rożna kupił. Tam był taki sklep na górze obok. I były modne właśnie wtedy, taka nowość, była może nie modna, ale nowość, kurczak z rożna. Także kto miał pieniądze, to zafundował i wszyscy jedliśmy.
A to niewątpliwie do tej pory to tak wygląda.
A widzisz.
My bardzo często gotujemy razem, gotowaliśmy z moimi znajomymi. Bardzo często zdarza się na przykład, że jest jakieś zgromadzenie weekendowe.
Mhm.
No to jest lista zakupów na grupie. Każdy ma kupić coś konkretnego.
Mhm.
No i robi się sałatki wspólnie. Jak była wigilia taka akademicka, to jeden robił barszcz, drugi obok lepił pierogi.
Mhm.
Także jest taki klimacik i to ma swój, niewątpliwie swój urok, nie?
Mhm.
Że e, wiem, że będąc na stacji czy w jakimś mieszkaniu, nie zaznałabym też takiej otwartości i życzliwości, nie?
Mhm. Tego nie ma. Nie, to ja mogę ze swojego doświadczenia powiedzieć, że, że tego no nie ma, tego na stacji czy w mieszkaniu wynajętym się żyje jak
Zawsze mogę zapukać.
Pewnie.
dorosły człowiek bez...
Do różnych rzeczy człowieka namawiano w akademiku.
Tak. A o czym chcesz powiedzieć?
A ty, no tam w akademiku się poznawało różne rzeczy, czego nie znałam, tak?
Na przykład.
Nie, nie wiem, czy mogę powiedzieć.
To, że pierwszy raz się upiłaś w akademiku?
Nie. Pierwszy raz i nie wiedziałam, jak wódka działa.
To w akademiku można pić?
Nie można.
Nie można. <laughs>
Nie można, ale moja koleżanka za mąż wychodziła i zrobiła taki wieczór. I to pierwszy raz w życiu piłam wódkę. I nie wiedziałam, że ona jest taka durna, ta wódka.
To jak już zaczęłaś, to już dokończ, co robiłaś.
No bo po prostu wypiłam, nie wiem ile, dwa kieliszki czy ileś. I myślę, uj, coś mi tak niedobrze.
No nie wiedziała, jak wódka działa, prawda?
Nie wiedziałam. Wyobrażasz sobie?
No cóż, no.
Ja poszłam do toalety, wróciłam, myślę, wstyd, żeby nie pić, tak? I wszystkich zostawić bez picia. To moja wina, że tak się źle czuję, prawda? Zresztą zawsze była moja wina, wszystkiego tak widocznie mam. No i wypiłam jeszcze jeden kieliszek, po czym już nie pamiętam, a na drugi dzień wszyscy siedzieli i mi opowiadali, że taka byłam biedna. I ja już wtedy wiedziałam, jak wódka działa, po prostu. A nie musiałaś tu gadać, że ja się w akademii <laughs> pierwszy raz. Ale moja koleżanka była bardzo fajna i to towarzystwo też było bardzo fajne.
Mm.
Także tak.
I co jeszcze pierwszy raz ci się zdarzyło w akademiku?
W akademiku co pierwszy raz mi się zdarzyło?
No mówisz, że cię namówili.
No do picia, tak, do tego, no.
Mhm. Ja widziałam zdjęcia z tej imprezy.
<laughs>
Ładny szlafroczek miałaś.
A ja jeszcze nie widziałam.
Szlafroczek?
To było z tej... Bo mówiłaś, że to było jak się upiłam w akademiku. Pokazywałaś mi z taką koleżanką, tak, eee,
Tak?
A, bo, a to było coś innego.
Nie, to in... A!
To nie był ten pierwszy raz.
To, to nie był ten pierwszy raz.
<laughs>
<laughs> To byliśmy zaproszone do otwarcia innego akademika.
Mhm.
No, ale to tam byłam tylko wesoła, tam nie byłam pijana.
Ale tam byłaś wesoła.
Tak.
To nie jest, że my zachęcamy do picia alkoholu, dzielimy się po prostu doświadczeniami różnymi.
Nie, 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 nie. Tak. Ale tak, tam pierwszy raz widziałam, koleżanka mi zrobiła spódniczkę na drutach, żebym miała też taką ładną, mm. króciutką. Miałam ją bardzo długo, nawet w ciąży w niej chodziłam. <laughs>
Ciekawe.
Tak, to była długo.
Mhm.
Co jeszcze? Pierwszy raz, pierwszy raz poszłam na dancing w akademiku.
A na dyskotekę też?
<laughs> A na dyskotekę niemiło wspominam, bo nie chodziłam na dyskotekę, bo mi to nie odpowiadało. Poszłam raz, tak Tosia mnie namówiła, moja koleżanka, pozdrawiam Cię, Tosiu.
Ciocia, pozdrawiamy, bo nas ogląda, wiemy.
No i ona tak była ładnie ubrana.
W, w Kanadzie nas nawet oglądają, tak?
Tak.
Mhm.
I ona tak była ładnie ubrana. Miała dżinsowe rzeczy, mama jej tak sobie, ja nie miałam w czym iść tak naprawdę. Ona mi coś pożyczyła, ale jak weszłam tam, pamiętam, na tę dyskotekę, to ten huk i ta ilość świateł i to wszystko przeraziło mnie. I po prostu na piechotę z gaju poszłam do akademika, bo nie miałam pieniędzy na tramwaj. <laughs> O, takie rzeczy były.
Ale jak to? Bo na przykład u Ciebie było jedzenie w akademiku, u Ciebie nie ma jedzenia. Czy jest też możliwość wykupienia?
Nie ma.
Nie, nie ma.
Nie.
Są na uczelni obok jakieś tam miejsca, w którym można zjeść, ale stricte w akademiku nie ma.
Mhm. Mhm.
Mhm. I tam na przykład jak byłam u Jadzi w akademiku, to była taka stołówka, można było sobie iść kupić.
Mhm.
U nas można było, ponieważ to był taki kompleks szpitalny, była tam taka, już nie pamiętam, taka restauracja, można było sobie yy, wykupić jedzenie na miesiąc.
Mhm. Mhm.
No, ale ja tylko miałam śniadania i kolację, bo obiady sprzedałam, żebym miała na coś tam, na kino czy na coś te obiady sprzedałam. Tak. I byłam zachwycona, bo pierwszy raz koleżanka mi zaprosiła do koktajl baru. Słuchajcie, we Wrocławiu.
We Wrocławiu.
I ja tak polubiłam lody, że ja nic więcej nie jadłam, <laughs> tylko lody ambrozję.
A ile kilo?
Tak się nazywa. I w ciągu miesiąca przydałam dziesięć kilo.
Ile kilo?
<laughs> No po prostu. Takie mam wspomnienia z akademika.
A ja, ja myślę, że mnie przekonałyście do tego, że dużo straciłam, więc może Was też przekonają, żebyście nie żałowali, że mieszkaliście na stacji, a nie w akademiku, jeżeli macie taką możliwość. Co mam za sobą?
A, bo my mamy gościa i dzisiaj mamy taki prezent od...
A ostatni raz, Marta, jak z Tobą nagrywałyśmy, zapomniałyśmy o tym prezencie, więc dzisiaj dostaniesz za tamten raz i za dzisiejszy.
O, ja...
Bardzo dziękuję.
E, to mamusia wyciągnij.
Marta. Marta grzechu warta, ale to nie, nie dostaniesz takiego, to jest od naszej zaprzyjaźnionej Siedleckiej, tak?
Sieleckiej manufaktury kawy. Masz e, kawę z korzenia mniszka lekarskiego i
O,
Taka o.
wszystko, co, co jest pod,
bardzo dziękuję.
Nie piłaś jeszcze takiej kawy.
wszystko, co jest potrzebne do tego, że, żeby zaparzyć.
Nie piłam.
Żeby zaparzyć, tu masz to, tu
Wow, super.
Ale że jedziesz do akademika, wiesz?
masz tam.
E, to tu masz jeszcze o smaku waniliowym, to się możesz
Jej!
To też coś tam.
podzielić.
Będę mogła się podzielić, będę miała zapas.
Także.
Oczywiście chciałam tylko powiedzieć, Patrycja, nic straconego, ja Cię zapraszam na nocleg w akademiku, na waleta.
Na waleta, tak? Nie, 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 to tak nie przechodzi.
E, także możesz nadrobić wrażenia.
Ja ch- chyba, chyba, zos- chyba zostanę na poziomie hotelu już teraz. <laughs> Ale bardzo dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Także obie panie zapraszam.
A spróbowałabyś. Ja tam z chęcią, pod ten prysznic szczególnie.
Tak.
I takim akcentem żegnamy was.
Napiszcie, jakie wasze są doświadczenia z akademikiem i pozdrawiamy Was serdecznie.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dobrych doświadczeń w akademiku.
Do widzenia.
Pa, cześć, pa, z Panem Bogiem, pa.